Proszę Państwa, ja teraz chciałem jeszcze troszkę na temat ostatniego, ostatniej kumulacji różnych wydarzeń w świecie, zwłaszcza związanych z ostatnią pełnią, która podobno miała być bardzo właśnie specyficzna i groźna, piątego lipca w niedzielę. No i rzeczywiście w tym czasie zdarzyło się bardzo wiele dziwnych rzeczy. Ale zanim to rozwinę, to tutaj pokazuję, że dżuma ponownie uderza w Chinach i wszyscy boją się, żeby znów jak koronawirus nie rozpowszechniła się na cały świat. A u nas wybory, prawda, działają ostro, ostro wpływają na ludzi. I tu widać, że znalazłem u siebie ulotkę, jak to będzie tragicznie, gdy Trzaskowski by został przypadkiem wybrany na prezydenta, będą konflikty, bieda, afery, <coughs> podziały, et cetera. Jakby przy PiSie nie było też podziałów. No ale bardziej groźne jest właśnie, bardziej długofalowo, ta dżuma, którą ostatnio yy, właśnie w Mongolii wewnętrznej w Chinach dżumę dymeniczną stwierdzono. No i w, w Chinach ogłoszono alarm. Znów się twierdzi, że spożywanie zwierząt takich na przykład jak świstaki może powodować właśnie taką aferę. No ale proszę Państwa, proszę bardzo, tutaj pisze, że ostatnia największa epidemia właśnie dżumy była w Chinach w drugiej połowie dziewiętnastego i w pierwszej dwudziestego wieku, ale również w Indiach i w innych, prawda, krajach. No niby teraz są szczepionki i antybiotyki, ale proszę Państwa, już widzimy, jak to jest. Wystarczy ewentualnie tylko minimalnie zmodyfikować, prawda, daną bakterię czy wirusa, już jesteśmy ugotowani. A dlaczego ja zwracam uwagę na pełnię? Właśnie na tą pełnię. Proszę bardzo, tu nam przedstawiają, jak nas, prawda, tutaj wykończą w tej, na tej ulotce pisowskiej, jak nas wykończą właśnie przedstawiciele Platformy. No, co będzie, to zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Ale ta narastająca konfrontacja nie wróży najlepiej dla Polski, a może nawet Europy czy świata. Zwłaszcza pan astrolog Wejner wskazywał, ale i Gibaszewski i wielu innych, że ta ostatnia pełnia będzie bardzo zła i miała fatalne skutki. No i proszę Państwa, już zaraz w weekend z okazji właśnie Święta Narodowego Stanów Zjednoczonych Doszło do wielkich strzelanin w miastach amerykańskich, zwłaszcza w miastach, szczególnie w Chicago i w Nowym Jorku. Zginęło wskutek tych, tych y, ataków, porachunków, strzelanin co najmniej kilkadziesiąt osób, a chyba dobrze ponad sto jest rannych i poszkodowanych. Proszę Państwa, więc obok dżumy w Chinach, która oby nie była początkiem nowej pandemii, i awantur związanych z wyborami, bo na przykład te nasze, te nasze, yy, co miały być dyskusje kandydatów, to odbywały się oddzielnie, bo się dogadać nie mogli, prawda? No, to jak yy, na ludzi wpływają fatalnie wybory, świadczy to na przykład, że wczoraj, chyba rano, zaatakowano redakcję Max, w Max Media, w centrali Max Media yy, periodyku Fakty, nie Fakt, nie dziennik Fakt, tylko periodyku Fakty, i został napadnięty, tam zdemolowano, ukradziono, et cetera. Widocznie ci, co to zrobili, pomylili sobie ten, yy, tą redakcję, yy, to jest chyba tygodnik lub miesięcznik Fakty, z tygodnikiem Fakt, o który jest przecież wielka awantura. Nawet pani, yy, znaczy ambasador Mosbacher się denerwuje, bo rząd atakuje i Fakty, i, i Fakt dziennik, i, i T V N. Więc proszę Państwa, jest wes-, wesoło. Proszę Państwa, żeby nie było gorzej. A na dodatek, proszę Państwa, jeszcze chciałem zauważyć, że obok tego, tych zaburzeń, które mogły być związane z wyborami, wiadomo, że są w wielu krajach różne powodzie, susze, awantury, wielkie, wielki kryzys w niektórych krajach koronawirusowy, zwłaszcza teraz w Brazylii, w Stanach i w Indiach. Proszę Państwa, i na przykład teraz dziwne, że ci, co najbardziej śmiali się czy zwalczali koronawirusa, czyli najpierw pan Boris Johnson się zaraz rozchorował na, na,